Witajcie kochani w kolejnym odcinku z serii Aldarar Plays Mass Effect trzy. Miałem się połączyć z Andersonem.
Shepard, damned if you aren't a sight for sore eyes.
Pamiętacie Andersona?
Good to see you too, sir.
Sir, I may have reinstated you, but that doesn't give you permission to go all formal on me.
Well, then I'm glad you managed to keep your ass alive, Anderson.
That's more like it.
<laughs>
So I imagine by now you've wiped the galaxy clean of Reapers and we can all come up for air?
Not quite. There have been a few complications.
Aren't there always? Hackett filled me in on the Crucible. Sounds like you've got some knots to untangle.
That's part of my job, man.
It's what you hired me to do.
Mostly you were hired to kill Reapers. I hope you haven't been sidetracked by all the politics.
Nothing I can't handle. What about you? What's happening on Earth?
I'll spare you the details. But let's just say a lot of cities around the world have stopped checking in.
No to nie fajnie.
That bad?
You and I knew what we were in for, but everyone else? I don't think the shock's worn off yet.
Are you safe?
That changes by the hour. I caught a shuttle evac out of Vancouver, and now we're running from foxhole to foxhole just trying to stay alive.
What about the Reapers?
They're harvesting everything that moves. They're focusing on the big cities, which does give us some room to maneuver.
You think you can hang on?
Hell, we're still just trying to talk to each other. Right now, all we can do is organize the resistance at a local level.
No tak, brak połączenia.
No lack of volunteers, at least. Everybody knows what's at stake.
I don't know how we'll win this yet, but we will. Even if it kills me.
Then I'd have to play diplomat. Better if you stay alive.
You too, sir.
We'll talk again soon. Anderson out.
Anderson out, Shepherd's out. Wszyscy out. <laughs> Eee, reputacja plus dwa. Prymarcha.
Yes, Commander?
To wszystko.
That's all.
Myślałem, że coś chcieliśmy powiedzieć.
Of course, Commander.
Dobra, kochani, żeby nie przedłużać tych gadatliwych momentów. Tu jest, jak on miał na imię? Wrave, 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 Wrave. Ach, ten język, dobra.
Trzeba przejść. Dobra, kochani, lecimy. Kochana załogo, porozmawiałem sobie z Tyler. Porucznik Tyler chyba. Z Eddie pogadałem, mówi, że ciało się przystosowuje i załoga też przychodzi do niej już, do tego ciała, żeby pogadać, chociaż mogą zrobić to z każdego miejsca, także traktują ją już jak e, członka załogi. Zbadaj działania Cerberusa, kompleks zasłony, wylecz genofagium. Lecimy na ten... E, gdzie? Na tą bombę Cerberusa. Dobra, kogo bierzemy? Garusa przede wszystkim. To. I weźmy Liarę Soni. Może się przydać, chociaż... Weźmy, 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 weźmy jednak. To bardziej bojowe. Accept. Minus dwieście procent, ale broń, broń to broń, kurde. Tu masz dwa T, modyfikacja broni. Właśnie, mogę coś zmodyfikować? Eee, co tu mamy? Aha. Mamy tak, modyfikacja drążąca, amunicja, modyfikacja drążąca do karabinu szturmowego. Eee, przedłużona lufa zwiększa obrażenia piętnaście procent, to będzie dobre. A tutaj... Tu mamy napisane. Zwiększa gęstość magazynka, pozwala na więcej strzałów. To będzie dobre. To będzie dobre. Zatwierdzam. Modyfikuj. Moduł koncentracji karabinu snajperskiego. Krótki okres spełniający świat wokół gracza jak najbardziej. Druga modyfikacja. Zapasowy pochłaniacz. Zwiększa pojemność zasobnika z amunicją. Może nie. Obrażenia piętnaście procent. Zastosowany celownik. Zwiększa celność. Weźmy sobie celownik, bo to jest snajperka. Eee, to już chyba coś jest. Tu mamy ultralekkie elementy. Zmniejsza wagę broni. Aha, tylko to. Dobra, tutaj już nic nie ma. Zatwierdzam. Tu mamy zapasowy pochłaniacz. Bagnet. Lufa dużego kalibru. Zwiększa obrażenia jak najbardziej. Pochłaniacz, bagnet, pochłaniacz. I tak jestem na tym. Chociaż kurde, bagnet byłby dobry. Ale wolę amunicję jednak. I tutaj lufa dużego kalibru. Albo celownik do pistoletu, więc celownik można wziąć tu. Zatwierdzam. Eee, powrót. Zatwierdzam. Mamy trzy punkty. Strzał wstrząsowy. Strzał wstrząsowy. Z małego dużego efektywny przeciwko barierom. Zwiększa obrażenia od broni sobie pancerz.
Bariera, ten szansa na ogłuszenie. Weźmy na ogłuszenie. To jest poziom drugi, tak? Dobra, punkt jeden, więc niestety. Liara T'Soni, strzał wstrząsowy, przeciążenie, turiański rebeliant. Drążąca, zwiększa obrażenia broni, zwiększa uszkodzenia pancerza, jak najbardziej. Wstecz i pani Liara, siedem punktów, ma czysta biotyka. Zwiększa zdrowie tarcz, szybkość ładowania, jak najlepiej. Odkształcenie, osobliwość. Tworzy kulę ciemnej energii więzi przeciwników, to będzie dobre. Na drugim poziomie szybkość ładowania jest lepsza. I kolejne dwa punkty, zastój. Zatrzymaj wroga w miejscu tym potężnym polem efektu masy, nie działa na cele opancerzone. E, większe uszkodzenia bariery. To, tak, to będzie dobre. Myślę, że oni będą uzbrojeni po prostu, dlatego wybieram właśnie takie modyfikacje tych broni.
Sheapard, Cerberus is landing forces away from the Tuchanka battlefields. Their target seems to be an ancient ground-to-space cannon facility that hasn't been used since the Krogan rebellions. The site has no obvious military advantage, and the Krogan are spread too thin to deal with it.
No właśnie to jest ta bomba, tak?
Do we know what Cerberus is up to?
No, but we do know that Cerberus doesn't act without a plan. Get in there and stop them. Find out what they're up to while you're at it.
We'll get it done.
See to it. Hack it out.
Over and out. Wow!
Cerberus got that cannon operational, Commander. I'll go back up, get a read on what they're shooting at.
Get on it.
Dobra.
All right, let's find the control room for those cannons. Kill anything in our way. Sounds simple enough.
Tu. Cicho.
Commander, I have a visual on an inbound Cerberus cruiser. Cannon fire is clearing the way. If that ship makes it to bombardment range, the Krogan resistance is in trouble.
Pięknie, pięknie. Celowność, kurde, idealna wręcz.
Keep track of it, Lieutenant.
On it.
Pięknie, prawda? Wow!
You got it!
Jakiś grenade by się tam przydał. Nie, to jest grenade? Tak. Tutaj też mamy grenade'a. Ale to był po drugiej stronie, więc luz. Pancerzony cel. Kurde, nie mogłem go y, zaatakować z broni do walki wręcz, z tego bagnetu noża. Jeszcze jeden granat łapcie. Podoba mi się, że właśnie oni wykorzystują te wszystkie rzeczy. Typu właśnie granaty i tak dalej. Trochę ich oflankujemy.
A nie, to jest Garrus, kurde, ja strzelam do niego. Co za dureń.
Fall back to the control room.
Pyk. Właśnie ten system osłon tu jest fajny jednak, tylko trzeba się do niego przyzwyczaić. Wiedzieć, kiedy nacisnąć, bo ja mam to pod shiftem. Pod shiftem mam również bieg. O! Zapas amunicji, co wziąłem? Kredyty. Pyk. Wieżyczka. Gdzie wieżyczka jest?
Control center secure. Then I think it's time to test this cannon.
Dobra, mamy kanon. Znaczy to działo.
Not the kind of Krogan relic I expected to find.
E, jak mogę tu to działo jakoś zmodyfikować? Zestaw medyczny. Tutaj. Konfiguracja.
You'll need to get the power back on.
Let's move.
Ale kto to mówi, że ten? Że trzeba power down.
Understood.
Wow, ale ma tego. Nemezis, no właśnie. Leksykon. Eee... Dziennik? Ej, był, był leksykon. Eee, Opancerzenie, wyposażenie, czarna gwiazda.
The Reaper weapon, although melee combat aptitude, the Reaper weapon, nicknamed Black Star, is so advanced that Alliance scientists can only
U mnie klucz jako broń. Wszystko przeczytane. Eee, żniwiarze. A może tu? Nie, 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 nie. Nie ma. No chowaj się tu. Ktoś strzela jeszcze.
Understood. Right away!
Jest ta kula ciemnej energii. Puszczę im tam grenade'a. Jeszcze jednego.
Dobra. O, a ten skąd tu? Grenade po tej stronie jest. Mam nadzieję, że mnie nie uszkodzi. Dobrze. Ten zginął. Ktoś strzela do nas? Gin tu. A skąd się wzięło tyle tu? Eee, ten pistolet. Strzelba. A mogę cię tak namierzyć i strzelić? Chyba mogę. Tak w sensie wiecie, o co chodzi. Tu go namierzam. I strzelam. Kurde. Frag out! Dobra, zmieńmy na coś... O tą snajperkę zobaczymy. Bo ona ma dużą szybkostrzelność nawet. Fajnie jak ten obraz się tutaj, widzicie, jaki mam ten? Na co mam skupienie? Tam mam e, ostrość. I to jest fajne. To jest fajne. Kurde, nadal mam przyzwyczajenia, nie, nie wiem czemu, z, że się przyklejam do ściany za pomocą spacji. Dobra. Weźmy sobie strzelbę. Bo to mogą być... No właśnie, pytanie, czy teraz jak sobie go ustawiłem na głowę? Chyba mogę. Fuck. No i kurde, nie trafiłem go. Dobra, chyba zginął. No, aha. Moduł zasilania. Ponownie aktywuj moc. No to aktywowałem. Gdzie mam iść teraz? V. Tam. No, odejdź od tego. Uwaga, aktywuję moc.
Cutting it close, Commander.
I've rerouted the power to the main console. Heading back now.
Ciekawe, czy tu ktoś będzie. Eee, tu mam iść, tak? Tak.
Wow! Jak mi się ładują tutaj te. Kurde. Masakra tu jest. Jeżeli chodzi o... Grenade! Nie! Fajne skoki tu są. To jest mina, czy co? To? Kurde! Fragouta. Fuck. Tam kolejny fragout pójdzie, bo koleś ma tarczę. No miałeś wybuchnąć! O właśnie.
Got it. I'm on it.
Dobra, spokojnie. Tarczownik. Fajne są te walki, kurde, muszę przyznać. To sterowanie jest takie dosyć toporne mega. Znaczy no to albo toporne, albo trochę, albo mega. Grenade leci. No, nie tu! Skacz, sheapard, skacz. <laughs> Eee, dobrze. Skoro już jesteśmy bliziutko. Tą wieżyczkę trzeba ściągnąć. Tam jeszcze ktoś jest? Chyba nie. Uwaga, aktywuję moc.
Cruiser initiating bombardment.
Cannon control restored. Targeting enabled. Coordinates, Lieutenant.
Uploaded.
Fire!
Tam mam iść, ja wiem. Ale... Weźmy tu, co mamy wziąć.
Direct starboard hit, Commander.
Rękawice Armax.
Direct hit.
That's a beautiful sight. All right. Good work, everyone.
A, tu pewnie, kurde, przegapiłem jakieś bombardowanie. Ech.
Shepard, with those Krogan cannons operational, Cerberus has actually given us the advantage in that system.
A nie, to nie była ta, ta z bombą.
The enemy's pulling back, but we think they'll try to seize the facility again.
Seems likely.
I'm sending an Alliance team to keep it secure. They've got a foothold in a strong defensive position, thanks to you.
No i fajnie.
Glad to hear it.
Good work, Commander. Hackett out.
Hack it out. No i fajnie. Ciekawe, czy coś ma do powiedzenia na ten temat nasz krogański przyjaciel. Gdzie on tam jest? Tu jest.
It sounded like you and the Primarch were scheming behind my back, Shepard.
We weren't. It doesn't involve you.
You better not.
Jak tam?
What's the situation back on Tuchanka?
Scouts from Clan Jorgal tell me the Reapers are increasing their numbers. They're trying to soften us up for the main invasion. <laughs> It won't happen. Krogan don't have soft spots.
No i dobrze, jak tam twoja krogańska przyjaciółka?
After Sur'Kesh, the female Krogan didn't seem to like you much.
It doesn't matter. I'm her clan leader and she'll obey my word. Her immunity is an unexpected gift. It will force the other clans to accept Urdnot rule as supreme.
No właśnie, bo oni mają te klany swoje.
Our offspring will outnumber theirs in no time.
No mam nadzieję, że aż nie tak szybko. E, Rachni.
How could there be trouble with the Rachni? The last queen died years ago. They can't be back.
So you say.
Reeve, they're extinct.
Well, the scouts found something. Could be nothing. Or it might be another invasion. If it is the Rachni, they need to be stopped.
Dobra, to wszystko.
Let's get back to work.
Na temat mojej ostatniej misji.
Something wrong?
That Salarian scientist of yours, he failed to mention how he was gonna take his tissue sample. This ship doesn't have enough painkillers for where he cut me.
<laughs> No dobra. Kochani, myślę, że na tym zakończymy ten odcinek i zobaczymy w następnym odcinku, um, co mamy do wyboru. Właśnie teraz zobaczmy,
War is over, I hope we find every back while we get some payback.
co mamy do wyboru i zaraz zadecyduję, jaka będzie następna misja, bo myślę, że te misje to są te misje główne, tak czy inaczej. Co mamy tutaj?
Na tuczance. Mamy... Odszukaj bombę, właśnie to była ta bomba. Wylecz genofagium, także albo to, albo to. Myślę, że raczej coś z bombą. Im szybciej bomba, tym lepiej, a potem szybko genofagium. Także na razie dzięki za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia już w ruinach miasta. Trzymajcie się, pa pa.